Cześć widzowie, witam Was dzisiaj po raz kolejny. Dzisiejszy film nagrywam w związku z podłączeniem tej pompy ciepła do Home Assistanta za pomocą modułu E S P trzydzieści dwa z konwerterem R S cztery osiem pięć. Wreszcie, e, po dość długim czasie znalazłem w końcu chwilę na to, by przysiąść do tematu i wczoraj wraz z czatem G P T napisałem program z tablicy Modbus, którą otrzymałem od producenta tejże właśnie pompy. Na początku chciałbym opowiedzieć Wam troszeczkę o tej pompie, ponieważ mam już ją, e, jakiś czas i co nieco o niej wiem. Podkreślam, e, na wstępie tego filmu, nie jestem ekspertem od pomp ciepła, nie jestem ekspertem od elektroniki, od informatyki, jestem hobbystą, więc wszystkie, e, treści, które znajdziecie w moich filmach, nie do końca mogą być profesjonalne i poprawne. Robię to po prostu tak, by to działało i bym otrzymywał to, co jest mi potrzebne, na czym mi zależy. A korzystając jeszcze z okazji, że kręcę ten materiał, to zachęcam oglądających do zasubskrybowania mojego kanału. Przycisk subskrybuj znajduje się tu poniżej, e, tego filmu. Obok przycisku subskrybuj czasami też, właściwie nie czasami, e, znajduje się też przycisk wesprzyj, więc również zachęcam do wsparcia finansowego mojego kanału, byście mogli otrzymywać więcej, e, takich treści ode mnie. Oczywiście, jak zawsze, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem, każdej treści mile widziany. A w opisie tego filmu znajdziecie mój wstępny kod oraz schemat podłączenia, jak ja to zrobiłem dla tej pompy, a przypuszczam, że większość pomp ciepła, które są dostępne obecnie na polskim rynku, jest, e, podłączana po prostu przez, e, takie same płyty główne, które tutaj występują, więc mój schemat będzie i mój program będzie możliwy do powielenia. Oczywiście, e, przypominam również o tym, że mam, e, co prawda jeszcze nie otworzyłem sklepu, ale mam w sprzedaży, e, do kupienia możliwe moduły, takie kompletne zestawy E S P trzydzieści dwa wraz z konwerterami R S cztery osiem pięć, R S dwa trzy dwa, czy też, e, do komunikacji z magazynami zamknięte w obudowach drukowanych z tworzywa, więc już niebawem będziecie mogli ode mnie zakupić takie rozwiązania. Dobra, ale żeby, e, Film był odnośnie tego, o czym chciałbym, żeby był, to przechodzimy do pompy ciepła. Jak widzicie, tak wygląda moja pompa ciepła. Jest to dwunastokilowatowa jednostka. Najpierw zacznijmy od pokazania tabliczki znamionowej. Producent tej pompy to firma Maroheat, która już oczywiście nie istnieje na polskim rynku, ponieważ firmy, które sprzedają pompy ciepła, zamawiają je u producentów w Chinach i sprzedają tu w Europie pod swoją własną nazwą. Dwa lata i firmy nie ma. Jakby to można było tak kolokwialnie powiedzieć. A więc teraz takie pompy w Polsce będziecie mogli spotkać pod inną nazwą. Właściwie możecie spotkać pod inną nazwą. Także tak wygląda moja pompa. Jej model to, jak widzicie tu powyżej, już nie będę tego czytał. E, pompa na czynniku R trzydzieści dwa. Tu jest opisane, że mamy dwa tysiące gramów tego czynnika. Waga tej pompy sto osiemnaście kilogramów. E, znamionowa moc wejściowa trzy i cztery dziesiąte kilowata. Pompa podczas pracy maksymalnej potrafi pobrać z sieci nawet sześć kilowatów. Dzieje się to, e, jeżeli nie zabierzemy się za ustawienia parametrów pompy, ale na ten temat film zrobię, e, kolejny. Dzisiaj zaczniemy od, e, podłączenia pompy po prostu do Home Assistanta. Właściwie pokażę Wam w tym filmie, jak to zrobiłem. Także, e, w normalnej pracy, słuchajcie, jeszcze Wam dopowiem, pompa pobiera w granicach trzech kilowatów, a jak już jest bardzo blisko zadanej temperatury, to schodzi do dwóch tysięcy watów. Mówię tu o temperaturach rzędu trzydzieści pięć czterdzieści stopni na zasilaniu, właściwie zadanej. O, na zasilaniu wychodzi trochę więcej. Dobra, żeby film był odnośnie tego, o czym ma być, bo ja rozgadywać się lubię, to proszę bardzo, pompę podłączyłem za pomocą mojego modułu, który będziecie już mogli niebawem ode mnie zakupić ze sklepu internetowego na stronie w w w kropka kamtech c n c kropka p l. Także już teraz serdecznie zapraszam. Niebawem strona ponownie ruszy, sklep. Jest to podłączone. Słuchajcie. Do podłączenia zaczniemy tu od strony fizycznej, od płyty głównej. Wykorzystałem dwa gniazda. I już Wam tłumaczę, dlaczego dwa. Jedno gniazdo, ja przybliżę, będzie lepiej widać.
Jedno gniazdo, czyli gniazdo tutaj mamy C N siedemnaście, z którego wyprowadzone są dwa przewody, czerwony i czarny. To jest gniazdo, które wykorzystuję do komunikacji. Wchodzą tu linie R S cztery osiem pięć A oraz B, opisane na płycie jako A jeden, B jeden. I to gniazdo służy do komunikacji. Drugie gniazdo natomiast jest to gniazdo C N pięć. Według instrukcji ogólnie, słuchajcie, to gniazdo powinno być właśnie tym gniazdem służącym do komunikacji Modbus R S cztery osiem pięć. Natomiast niestety, e, nie mogłem się za pomocą tego gniazda połączyć. I z tego gniazda wykorzystałem jedynie zasilanie, ponieważ E S P trzydzieści dwa przyjmuje, e, pięć voltów. I tu właśnie pięć voltów wychodzi, co widzicie pod, e, nazwą C N pięć gniazda. I tu wyprowadzone mam dwa przewody, żółty i biały. Żółtym, jak widzicie, wychodzi pięć voltów, a białym wychodzi masa. No i tak jest zrealizowane podłączenie od strony fizycznej, od strony płyty. Także wykorzystywane tutaj mam dwa gniazdka. Jeszcze raz dla przypomnienia, C N siedemnaście do komunikacji oraz C N pięć do zasilania. Normalnie w swoich aplikacjach wykorzystuję do zasilania adaptery takie dwieście trzydzieści voltów, takie potocznie zwane stare ładowarki, e, od starych telefonów, koniecznie od starych telefonów, e, dlatego że te zasilacze mają tylko i wyłącznie pięć voltów i przeważnie jeden amper na wyjściu. I właśnie E S P trzydzieści dwa potrzebuje napięcia pięć voltów. No i tak gdzieś około jednego właśnie ampera. W skrajnych przypadkach potrafi pobrać sobie tam, e, nie wiem, powiedzmy to E S P trzydzieści dwa DevKit V jeden, ono potrafi sobie pobrać tam powiedzmy sześćset miliamperów, więc ten jeden amper w zupełności tutaj wystarcza do zasilenia go. Natomiast, y, jedną, e, bardzo pozytywną zaletą jest to, że wykorzystywanie zasilacza sieciowego, to ja zauważyłem ze swoich obserwacji, wykorzystywanie zasilacza sieciowego, takiego dwieście trzydzieści voltów, jest bardzo korzystne, ponieważ, e, z tego sieciowego zasilania nie wchodzą nam żadne syfy, pod warunkiem, że wykorzystamy dobrą, e, dobrą ładowarkę, dobry zasilacz, tak? Bo jeżeli weźmiecie sobie zasilacz, który dysponuje, jest wielonapięciowy, no to niestety z tymi wielonapięciowymi, słuchajcie, jest bardzo dużo problemów. E, jest bardzo dużo problemów. I dodatkowo jeszcze zasilacze, które możecie kupić za niewielkie pieniądze, czy to na Allegro, czy to na AliExpress, też nie nadają się do zasilania modułów E S P trzydzieści dwa, ponieważ sieją bardzo dużo syfu na zasilaniu, a E S P trzydzieści dwa niestety tego nie lubi.
Ok, e, stronę podłączenia mamy tutaj omówioną. Może jeszcze pokażę Wam na tym filmie, jak wygląda moja pompa ciepła od środka i za chwilę przejdziemy do Home Assistanta, pokażę Wam, jak wstępnie wygląda to, co wystawia już E S P trzydzieści dwa do Home Assistanta. I podkreślam, że nie jest to jeszcze wersja finalna, to dopiero początek, gdyż ja za to wziąłem się wczoraj. A teraz zerknijmy troszkę na pompę ciepła od środka. Zobaczcie sobie, tak ona wygląda. Tu mamy płytę, e, tak przypuszczam, inwertera, więc tu jest jakby całe zasilanie sprężarki, wentylatorów i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest taka płyta jakby wykonawcza. Druga jej część wystaje tu wewnątrz pompy ciepła od strony wentylatorów. Tam jest taki radiator aluminiowy, więc to będzie pewnie jakaś chłodnica dla jakichś tranzystorów czy czegoś. Zresztą tutaj coś widać. Słuchajcie, o, tutaj coś jest i, i tu u góry też coś jest na aluminiowej płytce. Nie, chyba dobrze tego nie będziecie widzieć. Natomiast coś tam się znajduje. A tu, słuchajcie, jest mózg, czyli płyta taka główna sterująca. Mamy tu jakieś korytka kablowe. Tutaj wprowadzone jest zasilanie sieciowe z budynku. Tutaj mamy listwy podłączeniowe do pompy. Zobaczcie, Water Cycle Pump Power. Więc mamy tu zasilanie do pompy, tu mamy zasilanie do jakiegoś zewnętrznego, e, sygnał właściwie to jest do zewnętrznego podgrzewacza. Tutaj mamy wyprowadzenie do zaworu trzydrogowego, jeżeli ktoś grzeje też C W U z pompy ciepła. Ja tego nie robię, ja grzeję pompy, przepraszam, bojlerek z obiegu grzewczego, natomiast dogrzewam jak potrzebuję grzałeczką. Bo mam instalację fotowoltaiczną, więc nie ma sensu moim zdaniem męczyć pompy po to, żeby grzać C W U. Ja wiem, że to jest bardziej ekonomiczne, natomiast wychodzę z takiego założenia, że, że nie ma to sensu. A tak, słuchajcie, wygląda pompa wewnątrz. To duże, ta bańka, to jest wymiennik gazowo-wodny, czyli tutaj odbywa się przekazywanie ciepła bądź zimna, w zależności od tego, jaki tryb pracy ma pompa, do układu C O. Tu jest jakiś wymiennik płytowy, gazowy. Tutaj widzę zawór jakiś czterodrogowy się znajduje. Zobaczcie.
Za dużo Wam tutaj nie jestem w stanie pokazać, gdyż no niestety jest tutaj wszystko upchane. Musiałbym rozebrać całą tą pompę, a to nie teraz. Takie rzeczy będziemy robić w lecie, ponieważ zajdzie pewna modyfikacja w pompie. A jaka to na razie Wam nie będę mówił. Tutaj, słuchajcie, znajduje się sprężarka, która napędza cały układ chłodniczy. No i co właściwie mogę Wam tutaj więcej pokazać? Myślę, że to jest wszystko. To, co mogłem, pokazałem, więcej nie pokażę. Nazw za bardzo tu raczej nie jesteśmy w stanie dojrzeć. Może tego wymiennika, zobaczcie sobie. Tak wygląda wymiennik, ale już tamtego wymiennika niestety nie dojrzymy, gdyż jest mocno zakamuflowany wszystkimi tymi przewodami. No i co? Właściwie tyle. A więc tak wygląda pompa ciepła od środka. Tak jak mówię, jak się zrobi cieplej, to ta pompa zostanie rozebrana i wtedy postaram się pokazać Wam ją bardziej od środka. A teraz jeszcze przejdźmy do Home Assistanta i pokażę Wam, jak na tą chwilę wygląda to, co wystawia E S P trzydzieści dwa do Home Assistanta. Jak na razie nie wpuściłem go do mojej e, głównej wersji Home Assistanta, tylko znajduje się w Home Assistancie testowym. Ale zobaczcie, wyłączymy lampę. Zobaczcie sobie. Ja specjalnie też wyłączyłem sprężarkę przed filmem, żeby a, nie chodziła na razie, bo grzebałem sobie trochę przy niej. Zobaczcie, mamy tutaj wystawione, jeszcze odświeżymy, bo tam nam kręci kółko. Mamy tu wystawione różne encje. Jak na razie jeszcze nie są zebrane wszystkie. Dopiero to e, nastąpi w trakcie. Ale jak widzicie, mamy tu informację o załączonym kompresorze, częstotliwości sprężarki, zawór I I V, podgrzewacz. Jakieś mamy tutaj e, informacje binarne odnośnie czujniku wysokiego, niskiego ciśnienia, napięcie A C D C. Nie wiem, czemu to napięcie mi pokazuje na takim poziomie. Być może to napięcie jest brane skądś indziej. Na razie jeszcze do tego nie doszedłem. Mamy obroty wentylatora. No powiem Wam tak, mamy wszystkie potrzebne parametry tu już aktualnie, a jeżeli nie, to niedługo one po prostu się tu pojawią, gdyż dysponuję całą tablicą Modbus do tego sprzętu, więc wszystkie informacje się tu znajdą. Ja obniżyłem sprężarkę, e, pracę, <clears throat> pracę sprężarki, teraz pracę pompy ciepła do dwudziestu sześciu chyba stopni zadaną zrobiłem, zaraz Wam pokażę.
Zadana ogrzewania. Ile tu ustawiłem? dwadzieścia pięć ustawiłem. Ok, dwadzieścia pięć stopni ustawiłem. No i teraz tak, żeby Wam e, pokazać na sto procent, żebyście byli pewni, że to działa, to patrzcie sobie, mamy zadaną ogrzewania, jest dwadzieścia pięć stopni, nic tu nie zmieniam, zostawiam tak jak jest. I teraz pójdziemy do sterownika i zrobimy taki test, czy to faktycznie działa. Zobaczcie, tu jest dwadzieścia pięć stopni. Odblokujmy sterownik i ustawimy dwadzieścia osiem. Jest dwadzieścia osiem? Zgadzacie się? No dobra. To idziemy teraz zobaczyć, czy nastąpiła zmiana w Home Assistencie. Sam jestem ciekaw, bo jeszcze nie sprawdzałem. Zobaczcie. Jest dwadzieścia osiem. Ok, czyli mamy nastawę dwadzieścia osiem. To teraz zróbmy w drugą stronę. W sensie takim, teraz tu zmienimy temperaturę, ustawmy na trzydzieści. Jest trzydzieści ustawione. To idziemy do sterownika. Za chwilę ogólnie też pompa wystartuje, więc zobaczymy parametry pracy. Zobaczcie, podświetlę Wam obraz. Jest trzydzieści? Jest, czyli sukces. Ok, a jak widzicie, wiatrak i sprężarka wystartowały. Idziemy się upewnić fizycznie, czy faktycznie tak się dzieje. Coś tu się dzieje. Ok, a teraz podejdźmy do Home Assistanta i zobaczymy, czy nasze sensory binarne informujące o pracy kompresora, informujące sensory o częstotliwości. No zobaczcie, widzicie, mamy kompresor on włączono. Częstotliwość sprężarki czterdzieści herców.
Co możemy jeszcze tutaj zobaczyć? Obroty wentylatora sześćset czterdzieści R P M. Tu jeszcze tego nie zmieniłem. Muszę wprowadzić filtr. No i jak widzicie, o prąd sprężarki, temperaturki, temperatura tłoczenia, no wszystko, wszystko tutaj jest. I tak jak pobieżnie to wszystko widzę, to się zgadza. Jeszcze muszę popracować troszeczkę nad tym. Natomiast jak widzicie, udało mi się... Nie, przepraszam, zrobiłem. Tak, tak będzie poprawnie. Zrobiłem komunikację tej pompy ciepła z Home Assistantem za pomocą E S P Home, E S P trzydzieści dwa i konwertera R S cztery osiem pięć. Więc od tego momentu zyskuję bardzo duże możliwości z poziomu Home Assistanta. A dlaczego w ogóle chciałem kontrolować pracę tej sprężarki? Już Wam mówię. Głównie zależy mi na tym, żebym miał możliwość regulacji mocy. To był jeden z ważniejszych czynników obecnie, obecnie podkreślam, który zmusił mnie do tego, by zrobić tą komunikację, gdyż moje falowniki, moje Isany S M G dwa pięć sześć K P mają maksymalnie szesnaście i pół kilowatów mocy ciągłej. A, i ciągną one w tym momencie, yy, słuchajcie, dwie pompy ciepła. Gdyby te dwie pompy ciepła poszły mi na pełnej mocy z nastawami, no to miałbym dwanaście kilowatów mocy przez nie pobranej. A dodatkowo jeszcze zawsze coś w domu innego pracuje, więc cokolwiek włączonego innego w systemie byłoby bardzo dużym obciążeniem dla całego układu, mogłoby doprowadzić do jakiegoś wyłączenia, czy to, e, zabezpieczenia, czy, e, przejścia falowników w tryb bypass. No niestety, słuchajcie, ja tego na razie nie potrzebuję i nie chcę, stąd też właśnie zdecydowałem się, znaczy zdecydowałem się, zmusiłem się do tego, by tą komunikację wreszcie zrobić. No i teraz dzięki temu mam możliwość sterowania częstotliwością. Już mogę zmieniać parametr częstotliwości maksymalnej, dzięki czemu mogę dynamicznie wpływać na, e, pracę sprężarki. A poza tym mam ogromne możliwości, bo mogę teraz sobie zdalnie ustawiać bez, e, aplikacji Tuya, e, tryby pracy, na przykład sam mogę je zdefiniować w ogóle, tak? Tryby pracy typu silent, e, czyli cichy, e, wysoką wydajność, normalny. Mogę, y, predefiniować sobie tryby, jakie potrzebuję. No wszystko mogę tu po prostu w tym momencie zrobić. Więc, y, no to jest taka, e, taki skutek uboczny podłączenia tego. Więc, y, Myślę, że w tym filmie przekazałem Wam coś ciekawego. Jeżeli wytrwaliście tu do końca, to gorąco zachęcam do zostawienia komentarza dla zasięgu. Oczywiście po raz kolejny zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Jeżeli możesz, wesprzyj mnie na YouTubie. Ewentualnie również od początku, na początku tego roku założyłem e, zrzutkę, na którą chętni, którzy chcą wesprzeć mój kanał w innej formie niż przez YouTube'a, mogą to zrobić. No i właściwie na tym bym ten film zakończył. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym materiale i cześć! Hej!